Więc tak, witam Was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Maria Kowalska i to jest zapowiedź tego, co będzie się znajdowało na moim kanale. Postanowiłam wstawiać treści, nie powiedziałam, może i motywacyjne. Mam nadzieję, że te treści po prostu komuś pomogą. Pomogły już wielu osobom na pewno rozmowy ze mną, więc dlaczego by nie puścić tego w eter. O czym będziemy rozmawiać? O czym będziemy rozmawiać? W przyszłości będziemy rozmawiać. Na razie będę prowadziła monologi. No bo czemu by nie? Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dlaczego? Bo, bo lubię pomagać ludziom. Bardzo mnie to, to sprawia mi po prostu przyjemność. Ja lubię, jak się ludzie dobrze czują wokół mnie i tych, których nie znam, po prostu sprawia mi to radość. Czuję się kompletna po prostu. Niektórzy mają predyspozycję do wiercenia dziur, ja mam predyspozycję do rozmawiania z ludźmi. O. Stąd też czemu nagrywanie? Dlatego, że ktoś mi ostatnio podsunął pomysł. Otóż szkoda, że nie nagrałyśmy tej rozmowy, bo z przyjemnością odtwarzałabym sobie to codziennie. Na pewno by mi to bardziej pomogło. Więc ja też postanowiłam takie rozmowy sama ze sobą, monologi nagrywać. Pokazywać je szerszej publiczności, no bo, bo uważam, że to będzie wartościowe. O czym będziemy rozmawiać? O marnowaniu czasu, o nadziei, o tym, jak radzić sobie z jej brakiem albo jak stłamsić w sobie nadzieję, bo czasami to też jest potrzebne. Może to brzmi bardzo brutalnie, ale jest to potrzebne. Czasami naprawdę jest to potrzebne. O czasie, o jego marnowaniu, o tego, o tym, jak, jak go marnujemy bardzo często. Ja uważam, że to jest jedna z najcenniejszych rzeczy nam dany, a bardzo często tracimy czas na coś, na co nie powinniśmy. Czasami świadomie, czasami z lenistwa, no nieważne są pobudki, chodzi o to, że go po prostu marnujemy. O samotności, bo teraz mimo wszelkich możliwych e, środków, które nam umożliwiają e, kontakt ze sobą, tego kontaktu uważam jest dużo mniej. Dużo mniej ze sobą rozmawiamy, dużo mniej wchodzimy w interakcje.
Mamy dużo mniej przyjaciół, znajomych, rzadziej się widzimy. Kiedyś wystar- wystarczyło zapukać do sąsiadki i wypić kawę. Teraz trzeba się umawiać z tygodniowym wyprzedzeniem. Zresztą dzisiaj dowiedziałam się, że jestem starsza niż Google, <laughs> więc jest to bardzo pocieszające. Jest to bardzo pocieszająca informacja, nie, nie przeczę. O wielu rzeczach, które do mnie docierają, które sama czuję. Mam nadzieję, że kto, komuś z Was to pomoże, że stanie się to czymś wartościowym, czymś, co, co poprawi jakość Waszego życia. Chciałabym, chciałabym mieć swój wkład, w, mieć swoją, chciałabym mieć swój wkład w to, co się dzieje teraz na świecie. A najlepszym, najlepszym takim sposobem na posiadanie jakiegoś wkładu wydaje mi się, że jest uczestniczenie w, w procederze, który się teraz odbywa, social media i tak dalej. Ja sama wiem, jak social media działają, wiem, jak bardzo potrafią e, sprawić, że czujemy się tak, jak się czujemy, niektórzy. Niektórzy sobie radzą z tym lepiej, inni gorzej. Mm. Po prostu uważam, że, że trzeba o tym rozmawiać. Ja serdecznie Was wszystkich zapraszam, jeśli Wy macie ochotę ze mną porozmawiać, czy wziąć udział w takiej rozmowie na temat, który Was interesuje, to w linku poniżej będzie, będzie możliwość skontaktowania się ze mną. Ja bardzo chętnie z Wami porozmawiam. Oczywiście e, rozmowy będą nagrywane i puszczane e, tutaj na YouTubie. E, może i tego po mnie nie widać, mm, ale pewne rzeczy, wiecie, są takie, są takie etapy w naszym życiu, które potrzebują, które nas do czegoś pchają, do jakiejś zmiany, do, do pewnego rodzaju mm, przemyśleń. Ja zostałam troszeczkę zmuszona do tego, żeby, żeby widzę dużo shitu w internecie, bardzo dużo shitu w internecie, strasznie mnie to denerwuje.
W razie
Widzę też bardzo dużo pozytywnych ludzi, którzy uważam, że są za mało obserwowani, za mało ich jest w tym internecie. Chciałabym, żeby było ich więcej, żeby byli bardziej wysuwani do przodu, bo bo są, mają więcej wartości, a wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi te wartości gdzieś po drodze zgubiło. Chciałabym, żebyśmy, żeby chociaż, jak chociaż jedna osoba wyciągnie z, z moich filmów coś dobrego, coś dla siebie, coś, co poprawi jakość jej życia, czy nawet włączy sobie ten filmik i pomyśli sobie, kurde, tak, ja chcę porozmawiać, to ja chętnie zapraszam i naprawdę chętnie wysłucham w miarę moich możliwości i w miarę czasu.
No, ja borykam się, borykałam się i borykam się dalej z wieloma problemami, jak każdy z nas. Ktoś mi też ostatnio powiedział, że a, bo to takie głupie jest. I wiecie co, ja jestem zdania, że nie ma mniej lub bardziej ważnych problemów. Każdy ma swoje buty. Czasami mówi się, że, że nie oceniaj nikogo, bo nie chodzisz w jego butach. I tak jest. Nie każdy z nas, każdy z nas ma swoje własne buty, które nosi, są dopasowane do jego stopy, do tej stopy się ułożyły. I, i jak w, tej, w tym bucie jest kamień, to mu, go, to mu przeszkadza, no. I, w, i, i jest to niekomfortowe, bez względu na to, czy to jest złamany paznokieć, czy i tutaj będą bardzo, i tu teraz proszę się nie czepiać, ale to będą bardzo mm, brutalne porównania, czy to jest złamany paznokieć, czy złamane serce, czy złamana dusza, yy, to te problemy są ważne. Każdy problem jest ważny, nawet taki, który wydaje się nam błahy, bo tu nie chodzi o sam problem, tylko o emocje, jakie towarzyszą nam w trakcie przeżywania naszych własnych problemów. Towarzyszy nam smutek, ból, jakiś swego rodzaju dyskomfort, którego, z którym walczymy cały czas. No. Niektórzy, mówiłam, niektórzy radzą sobie z tym lepiej, inni radzą sobie z tym gorzej, ale dalej to jest problem, to są te same emocje. No. Niektóre są silniejsze, niektóre są słabsze, ale to są te same emocje duszone gdzieś tam w sobie i mm, sprawiają, że prowadzą do następnych konsekwencji i tak dalej. Ja, żeby było jasne, ja nie jestem jakimś psychologiem, to są yy, i też się na takiego w żadnym wypadku nie rysuję, to są moje własne przemyślenia. To jest swojego rodzaju mój własny wewnętrzny dialog, więc ja w żadnym wypadku, w każdym filmie postaram się Was oczywiście zachęcać do skorzystania z porad specjalisty, ale tak jak nie zgadzam się z pewnymi rzeczami, które się dzieją teraz w, w internecie, tak nie zgadzam się z pewnymi praktykami, które się modą, bo to nie są praktyki, to jest moda na coachów. Ja żadnym coachem też nie jestem, w żadnym wypadku. To jest sugestia, którą po prostu to, pomysł na to stworzył się w ten sposób, że to była sugestia mojej mamy. Mam nadzieję, że się nie obrazi, <laughs> że to powiedziałam. To była sugestia mojej mamy, więc jakby ja za tym poszłam, bo stwierdziłam, że kurczę, a czemu by nie, a dlaczego by nie porozmawiać z większą ilością osób, dlaczego by nie pokazać się większej ilości osób, tym bardziej, że część z Was pewnie mnie kojarzy yy, albo będzie kojarzyła. Yy, a propos kanału, co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że yy, chciałabym, żeby filmiki ukazawa-, ukazywały się dwa razy w tygodniu.
Myślę, że wtorki i piątki to będą takie filmy, w których to będą takie, to będą daty, które, które, które sobie zaplanowałam. Więc wtorki i piątki o godzinie osiemnastej zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że naprawdę przysłużę się chociaż części z Was, że sprawię, że poczujecie się komfortowo sami ze sobą albo poczujecie, że możecie z kimś porozmawiać. Ja chętnie, ja, ja moje, moje, moje social media stoją dla Was otworem, więc i chętnie wysłucham, porozmawiam. Możecie się wypłakać, wykrzyczeć, pośmiać, cieszyć, bo nie chodzi tylko o smutek, ale i o to, jak przyjmujemy radość czy sukcesy innych, bo to też jest, zauważyłam, problem dla niektórych. Mówi się, że przyjaciół poznaje się w biedzie, ale fakt jest taki, że nie tylko w biedzie, ale i wtedy, kiedy odnosimy sukcesy, wtedy, kiedy, kiedy w naszym życiu dzieje się dobrze, to się okazuje, że nagle hmm, coś tu komuś nie pasuje, więc to też są takie sytuacje, które, mm, które po prostu weryfikują nasze przyjaźnie, znajomości i osoby, które nas wspierają tak naprawdę, bo to niekoniecznie muszą być przyjaciele, mogą to być też obce osoby, o które nawet nie macie pojęcia, że w waszym życiu są, istnieją, bo teraz taka i możliwość jest przecież, nie? Ja sama personalnie bardzo się cieszę, jak widzę ludzi, z którymi e, kiedyś pracowałam, Kiedyś pracowałam, czy miałam do czynienia, jak zdarza im się coś wspaniałego, czy to naprawdę aż mi serce rośnie, bo jest to coś pięknego po prostu. A kiedy spotyka ich smutek, no ogarnia mnie również smutek. Mam też swoje własne przemyślenia, wyciągam wnioski i tak dalej. I tak też chciałabym, żeby e, wyglądał ten content. Mm, no. Gdyby coś się zmieniło, to na pewno się o tym szybciutko dowiecie. Ja nie jestem jakimś profesjonalnym youtuberem, ja bardzo dobrze znam się na social mediach, słuchajcie, ale <laughs> mówi się, że szewc w dziurawych butach chodzi. To znaczy, że mm, po prostu bardzo często osoby, które wiedzą coś na jakiś temat, nie znaczy, że same mm, potrafią mówić do kamery. Ja spróbuję. Nie pierwszy raz mówię do kamery, bo to nie jest mój pierwszy raz, to nie zmienia faktu, że, że jest to dość krępujące. Wiecie, ja jestem przyzwyczajona do kontaktu międzyludzkiego, z chęcią naprawdę, z ogromną przyjemnością porozmawiałabym z kimś na żywo i nagrała ten kontakt, content.
Porozmawiałabym z kimś na żywo i nagrała ten content, byłoby po prostu wspaniale, no ale jak nie ma takiej możliwości, to chciałabym e, zacząć od e, swojego rodzaju monologów. I tak też zaczniemy. Także zapraszam w każdy wtorek i e, piątek o godzinie osiemnastej na mój kanał. Subskrybujcie, włączcie sobie dzwoneczek, wtedy na pewno będziecie mieli powiadomienia. No, no, serdecznie Wam dziękuję i do usłyszenia. Na razie, pa!